Cześć, witam Was na moim kanale. Jak wiecie, mój kanał zajmuje się też preparingiem, w sumie głównie preparingiem, bushcraftem i survivalem, ale dzisiaj jest dzień dla preppersa. trzynastego dnia każdego miesiąca o godzinie ósmej rano i o godzinie dwudziestej można połączyć się za pomocą radia P M R albo radia C B i sprawdzić, czy kogoś słychać w swojej okolicy. Dzisiaj oczywiście wybieramy się na wzniesienie w naszej okolicy. Nie jest to co prawda najwyższy punkt, ale będziemy próbować właśnie połączyć się z kimś. Może ktoś nas usłyszy i udzieli nam pomocy. Jak wyjdą nam testy, zobaczymy. Jedziemy teraz na wzniesienie. Mamy godzinę dwudziestą, włączam radio, zaczynamy swój nie pierwszy test, ale pierwszy w tym roku. Mamy trzynastego stycznia, godzinę dwudziestą. W tej chwili właśnie w całej Polsce odbywają się testy łączności awaryjnej. Spróbujemy się dzisiaj z kimś połączyć. Nie próbowałem z tego miejsca, nie wiem, czy uda nam się w ogóle kogoś złapać w eterze. Zobaczymy. Test łączności awaryjnej nadaje ogólny. Test łączności awaryjnej ogólny. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne.
Tu operator.
Test, test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne. Operator Preppers Kaszuby nadaje z Kartuz.
M L osiem sześć dziewięć, operator, test łączności awaryjnej, słyszysz mnie?
Słyszę z lekkimi zakłóceniami. Skąd nadajesz?
E, Jodłowno za Kolbudami.
Ja nadaję z B A O, z anteną Nagoją, także nie spodziewałem się w ogóle, że pociągnie tak daleko. Jestem co prawda na wzniesieniu, nie najwyższym w Kartuzach, ale kurde, ja cię teraz coraz lepiej słyszę. Ścina, ścina, nie dolatuje, wiesz?
Słuchajcie, po-, udało mi się połączyć z kimś, kto też testuje łączność awaryjną z miejscowości Jodłowno. Operator, może mi się uda na nagraniu odtworzyć, co za operator był. W każdym bądź razie słyszeliście dwadzieścia siedem kilometrów w linii prostej. Tam niby jest śnieżyca i bardzo brzydkie warunki. Co prawda miejscowość Jodłowno jest też dosyć wysoko, ale naprawdę nie spodziewałem się, że uda mi się tak daleko kogoś wyłapać. Także widzicie, nie tylko my testujemy, ale też są różni ludzie, którzy właśnie w razie kryzysu będą mogli się z nami połączyć, może będą potrzebowali pomocy, może my będziemy potrzebowali pomocy i będziemy mogli po prostu sobie w jakiś sposób właśnie pomóc. Nie dolatuje. Jeśli mnie słyszysz, to przerywa, urywa w ogóle, wiesz, w połowie. E, bardzo ciężko zrozumieć, ale wiem, że próbuję się połączyć, także urywa, urywa. Jednak test łączności awaryjnej można udać za udany, bo udało nam się połączyć z operatorem z miejscowości Jodłownej. Dosyć duża odległość, dwadzieścia siedem kilometrów. Nie spodziewałem się, że tak to pociągnie. Kolejne testy będziemy robić już za miesiąc. Cały czas jakieś tutaj są trzaski, ktoś pewnie próbuje też się łączyć z, z, i wywoływać na paśmie awaryjnym. Także łączmy się, żeby było nas coraz więcej, żeby te testy dochodziły do skutku, a w razie kryzysu po prostu będzie gdzie szukać pomocy, będziemy mogli się łączyć w, za pomocą właśnie pasma awaryjnego. Także ja się z wami żegnam, kolejne testy zrobimy za miesiąc. Będę starał się robić trzynastego dnia każdego miesiąca, tak jak jest to zaplanowane, zapisane, żeby po prostu wywoływać kolejnych operatorów. Będę, postaram się też prowadzić jakiś notes, jakieś notatki, kim uda nam się połączyć. Także trzymajcie się i do nasłuchu w eterze.